Janusz Kliś jest poetą, plastykiem i nauczycielem. Urodził się w 1961 roku w Dębicy, województwo podkarpackie. Debiutował w wieku 17 lat w 1978 roku pod okiem krakowskiego poety Tadeusza Śliwiaka tomikiem poezji pod tytułem Księżycowy sen. Od 1998 roku mieszka i tworzy w Chicago. Wiersze publikuje w Polsce, USA, Kanadzie, Wielkiej Brytanii i Belgii. Jest autorem i współautorem 82 książek, 5 tomików, 75 antologii, 2 albumów poetyckich, 2 płyt CD i licznych arkuszy literackich oraz publikacji prasowych. Jego wiersze były tłumaczone na język angielski, gościły w audycjach radiowych i programach telewizyjnych w Polsce i w USA. W 2023 roku został uhonorowany prestiżową nagrodą, statuetką Złotym Piórem przez Międzynarodowe Stowarzyszenie Artystów, Autorów, Dziennikarzy, Prawników Virulia Art z siedzibą w Belgii za międzynarodową działalność literacko-artystyczną, rozwój polskiej literatury, sztuki i tradycji w świecie. Janusz Kliś. Trzeci wiersz z tryptyku pod tytułem Mój dziadek. Mój dziadek i drzewa. Pamięci dziadka Pawła. Każdego dnia szedł przez sad w zamyśleniu, wpatrując się troskliwie ze słońcem w korony szmaragdowych drzew.
Niósł na twarzy ciepły blask wyobraźni, świat zielony jak liść i wszystkie zapachy kwiatów. Wrośnięty w szorstki pień codzienności, nasłuchiwał w jabłoniach bicia serc i wiatrem wyszywanej muzyki. Wiśnią i czereśnią opatrywał czule krwawe rany i dzielnie odpierał szpaków krzykliwe naloty. Ciężkim gruszą i śliwą gałęzie kruche podwieszał na miękkim ramieniu duszy. Starego orzecha, by nie usekł samotności, światłem natchnienia podlewał i ciepłą pogodę w rękach nosił, jak wiersze z nieba. Dziś szumią mu wdzięcznie wszystkie drzewa. Janusz Kliś. Wiersz ze zbioru pod tytułem Zapiski z amerykańskich podróży. Motto. Poprzez kontakt z pięknem otaczającej nas przyrody i prawdziwość doznań człowiek poznaje siebie. Jesień w Nachusa Grasslands. Cały dzień chodzę po prerii, mocując się z rudym wiatrem jak bizon. Dookoła puszyste wzgórza, rozpalone wszystkimi kolorami słońca, kołyszą pustkę. Gorącą mozaikę barw z zapachem indiańskiego lata wciągam do płuc powoli, jak wiersze.
Żywa księga natury prowadzi szeleszczącą ścieżką w pejzaż najdelikatniejszych uniesień. W przenikających przestrzeniach ludzkich spraw z listka na listek, bukietem dzikich aromatów przeskakuje zamyślone powietrze. Roztopionymi upałem powiekami przemilczam bezsenne krajobrazy, nasłuchując, jak trzepoczącymi piórkami dumnych traw preria pisze odwieczny poemat bez słów. Janusz Kliś. Wiersz ze zbioru pod tytułem Osobliwość. Motto. Po drugiej stronie zapaści, w tunelach przejścia do innych wymiarów, żarzy się wierszcz nieśmiertelności. Filozoficzne drzewo. Bez początku i końca, bez umiaru. Zdani na rzeczywistość, odbieramy swój los, drgający rytm świata. W ciągłości pulsowania życie staje się życiem. Śmierć rozrastaniem myśli, rozgałęzieniem przestrzeni. W całości kształtujemy się jak drzewo. Zewnętrznie wzrastamy w olśnieniu.
Umieramy w cieniu, pozostawiając w nasionach drgające wnętrze czasu, nadzieję wszechpoznania. Od pierwszego mędrca do dzisiejszych filozofów. Pytania, pytania, pytania. Janusz Klis. Wiersz ze zbioru pod tytułem Kwiaty w moim oknie. Inspiracją do napisania tego wiersza stała się figura Madonny z kwiatami, która znajduje się na cmentarzu Łyczakowskim we Lwowie. Madonna z kwiatami. Zastygła w kamieniu z zamkniętymi oczami. Kwiaty rozdaje ubogim na rozdrożu, na kłopoty, na trwogi. Jest w kamieniu serce żyjące nadzieją, co upadłego z ziemi podnosi. Jest w kamieniu światło najczystsze, co wzniosłego na kolana powala. Jest w kamieniu miłość najgorętsza, co wiecznie w ukryciu rozkwita. Wystarczy pokłonić się, a ona do serca sięgnie po różę czerwoną. Bez kolców, bez słowa, bez kręcenia głową.
Janusz Kliś, wiersz z 1979 roku ze zbioru pod tytułem Wzmagania. Żywy atrament. Odnalazłem w sobie białą kartę. Przestrzeń, w której wszystko się mieści. Dzień i noc, w której wszystko jest możliwe. Narodziny i śmierć. Teraz tylko rozszarpać serce, kawałki rzucić wysoko ponad wszelkie pojęcie. Krwią napoić wyobraźni tęczę. Niech się zaczerwieni na białej karcie. Żywy atrament.